Gmina Bobowa położona jest w województwie małopolskim, w powiecie gorlickim, nad rzeką Białą Tarnowską na trasie Tarnów-Nowy Sącz. Gmina Bobowa składa się z ośmiu sołectw: Bobowa, Berdechów, Brzana, Jankowa, Sędziszowa, Siedliska, Stróżna i Wilczyska. Największą miejscowością jest Bobowa, będąca siedzibą władz gminy. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku posiada status miasta.
W gminie Bobowa w ostatnich pięciu latach zrealizowano wydatki majątkowe na poziomie blisko pięćdziesięciu siedmiu milionów złotych, z czego około trzydzieści siedem milionów to były środki pozabudżetowe. Najwięcej nakładów zostało zrealizowane w dwóch obszarach. W obszarze transportu i drogownictwa oraz w obszarze oświaty. Jeżeli chodzi o obszar transportu i drogownictwa, to zmodernizowano ponad trzydzieści pięć kilometrów dróg, wybudowano nowe nawierzchnie asfaltowe i również tutaj bardzo ważna kwestia, to wybudowano około ośmiu kilometrów chodników dla pieszych, po to, żeby poprawić bezpieczeństwo. Wszystkie te zadania były realizowane oczywiście z udziałem środków zewnętrznych i to był poziom blisko ponad sześćdziesięciu procent. Na zadania w dziale transport zrealizowaliśmy w ostatnich pięciu latach wydatki na poziomie około siedemnastu milionów, z czego ponad sześćdziesiąt procent to stanowiły środki zewnętrzne. W ostatnim okresie zmodernizowaliśmy praktycznie wszystkie obiekty szkolne poprzez ich termomodernizację, docieplenie ścian, wymianę stolarki okiennej, stolarki drzwiowej, docieplenie stropów oraz zmianę wizerunku samego otoczenia, gdzie zostały wykonane nawierzchnie z kostki brukowej.
Mając na względzie rozwój młodych osób, mieszkańców, naszych uczniów i młodzieży, wybudowaliśmy kompleks boisk sportowych przy wszystkich szkołach, w całej gminie. Z udziałem oczywiście środków unijnych z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego i tutaj to zadanie realizowane było na poziomie ponad trzy i pół miliona złotych.
You right. Whoa, oh, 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 I'm gonna stop inside. I got a stubborn side, I'll see you right. I got a stubborn side, I'll see you right. I got a stubborn side, I'll see you right.
Przedszkola na terenie naszej gminy zostały zmodernizowane, zostały wyremontowane i wybudowane przy nich place zabaw stanowią ważny element rozwoju naszych najmłodszych dzieci. Generalnie tutaj w obszarze oświaty również zaangażowane były ogromne środki na poziomie blisko dwudziestu milionów, z czego ponad sześćdziesiąt procent to stanowiły środki zewnętrzne.
You are my day, you are my night. You are the wave on which I ride. You are the sun inside my sky. You are the pictures in my mind.
W dwa tysiące dwunastym roku z inicjatywy pana burmistrza stołówka szkolna w Bobowej została przekształcona w centralną kuchnię, która od tego momentu wytwarza posiłki dla wszystkich uczniów na terenie naszej gminy. Do tej pory funkcjonowały dwie stołówki, właśnie ta w Bobowej i w Siedliskach, gdzie tylko tam dzieci mogły spożywać gorące posiłki, natomiast w pozostałych szkołach był to suchy prowiant. Dodatkowo w każdej szkole wykonane zostały przekształcone klasy na punkty wydawania, y, gorącego posiłku. I tutaj liczba dzieci korzystających z programu Pomoc Państwa w zakresie dożywiania wzrosła z pięciuset do ponad siedmiuset. Kuchnia wydaje od chwili przekształcenia do dzisiaj około tysiąca posiłków dziennie. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że uważam, że w gminie Bobowa nie ma dziecka głodnego.
Bobowa rozsławiła się bogatym folklorem i pięknym rękodziełem ludowym, koronką klockową. Od niepamiętnych czasów kobiety z Bobowej trudnią się ich wyrabianiem. Powstają one przez wiązanie wielu nici lnianych nawiniętych na szpulkowo zakończone, toczone na okrągło, klocki drewniane. Poszczególne nici kolejno zaczepia się o szpilki wpięte w poduszkę z umieszczonym na niej wzorem. Następnie przeplata się, raz gęściej, raz rzadziej, w zależności od rodzaju koronki. Zasada ich wyrabiania przyszła do Polski z Genui, Mediolanu i Brugi. Historia bobowskich koronek klockowych sięga początków szesnastego wieku. To właśnie w oparciu o tę tradycję miasteczko zdobyło się na zorganizowanie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Krajowej Szkoły Koronkarskiej, której uczennice zdobyły w tysiąc dziewięćset drugim roku brązowy medal na wystawie w Saint Louis, a w roku tysiąc dziewięćset piątym złoty medal w San Francisco.
Pierwszym z zabytków, który należałoby w Bobowej zobaczyć, jest kościół parafialny. Jeden z najstarszych kościołów, jako że Bobowa kiedyś miała trzy kościoły, ale jeden z nich został zburzony.
Feel you in my veins from a higher place. I watch you walking all the way down to the river bank. I feel you in
Synagoga, dom modlitwy Żydów. Żydzi zostali sprowadzeni do Bobowej w tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym roku przez Michała Jaworskiego w celu ożywienia upadającego handlu. Żydzi wystąpili o zezwolenie na budowę synagogi, którą wybudowali w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym. Wewnątrz synagogi znajduje się obudowa Świętej Szafy, czyli tak zwany Aron HaKodesz z roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego.
Oh, I'm gonna sob inside, and I'll be there for you. When out of the shadows crawl the walls, and I'll take care of you. I'll swim to the shallow, deepest
Kirkut, cmentarz żydowski, na którym chowano, y, zmarłych. Pozostały macewy świadczące o przeszłości, o tych, którzy odeszli. Na tymże cmentarzu znajduje się oel poświęcony pierwszemu cadykowi bobowskiemu, Ben Natanowi Halbersztamowi.
side, and I'll be there for you.
When out of the shadows crawl.
Poradnia rehabilitacyjna w Bobowej istnieje od pierwszego kwietnia dwa tysiące drugiego roku. Pracujemy tutaj na podstawie umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, dlatego pacjenci mają bezpłatnie zabiegi rehabilitacyjne w miejscu zamieszkania. Pomieszczenia, które wy-, w których znajduje się poradnia rehabilitacyjna, wynajmujemy od Urzędu Gminy w Bobowej. Zatrudnionych tutaj jest czterech rehabilitantów, trzech na umowie o pracę na pełny etat i jeden na umowę zlecenie. Są to magistrzy rehabilitacji z dodatkowymi kwalifikacjami, którzy także prowadzą rehabilitację domową.
I gotta stop inside, I'll see you right. I gotta stop inside, I'll see you right. I gotta stop inside, I'll see you right.